Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie na kanale Piekła nie ma. Dzisiaj zapraszam Was do wysłuchania sprawy, która wydarzyła się w Wielkiej Brytanii w dwa tysiące dziewiątym roku i która dotyczy trzydziestopięcioletniej Claudii Lawrence. Claudia urodziła się w Malton w północnym Yorkshire dwudziestego siódmego lutego tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku. Mieszkała wraz z ojcem Peterem, matką John i starszą o trzy lata siostrą Ali. Jej ojciec był prawnikiem, a matka członkiem Rady Miejskiej, a przez jedną kadencję nawet i burmistrzem miasta. Jej rodzice później się rozwiodą, ale dziewczyna pozostanie w dobrych stosunkach z obojgiem. Claudia uczęszczała do prywatnej szkoły dla dziewczyn, później do szkoły gastronomicznej i tam kształciła się w kierunku kucharza. Po szkole pracowała w różnych hotelach i restauracjach w Yorku, ale nie odpowiadały jej godziny pracy. Między innymi z tego też powodu pracę postanowiła zmienić i w dwa tysiące szóstym roku znalazła zatrudnienie na York University. Tam została szefem kuchni. W dwa tysiące siódmym roku Claudia kupiła dom w zabudowie szeregowej i tym samym zamieszkała na przedmieściach Yorku, niecałe pięć kilometrów od miejsca pracy. Ale co jeszcze wiemy o kobiecie? Wiemy, że lubiła podróżować. Najczęściej i najchętniej odwiedzała Cypr. Jej pasją była jazda konna. Miała swojego konia, a zainteresowanie tymi zwierzętami zaczęło się u niej po tym, gdy jako mała dziewczynka otrzymała w prezencie kucyka. Claudia nie była z nikim w stałym związku, ale prowadziła ogólnie bogate życie towarzyskie. W internecie pojawiają się informacje, że spotykała się na pojedyncze randki z różnymi mężczyznami, ale żadna z tych randek nigdy nie przeradzała się w jakąś dłuższą znajomość. Jej rodzina też niewiele o jej prywatnym życiu wiedziała. Natomiast niestety ta informacja i ten aspekt jej życia wywołał później wiele spekulacji w mediach, a także trochę wpłynął na policyjne śledztwo. Wybiegam jednak zbyt daleko do przodu, bo o tym wszystkim dowiecie się oczywiście za chwilę. Także po przeprowadzce w dwa tysiące siódmym roku Claudia zaczęła regularnie spędzać wieczory w lokalnym pubie The Nag's Head. Był czwartkowy wieczór dziewiętnastego marca dwa tysiące dziewiątego roku. Suzy Cooper siedziała w pubie i czekała na przyjście swojej dobrej przyjaciółki Claudii. Panie umówiły się na drinka i robiły tak często.
W internecie można też znaleźć informacje, że kobiety były ze sobą bardzo blisko i że bardziej zachowywały się jak siostry niż przyjaciółki. Claudia tamtego dnia nie zjawiła się o ustalonym czasie, ale Suzy cierpliwie czekała. Początkowo uznała, że kobieta może po prostu się spóźni, ale minuty mijały, a Claudia dalej nie wchodziła przez główne drzwi. Suzy postanowiła napisać es em es-a, no ale nie otrzymała żadnej odpowiedzi. Wtedy postanowiła zadzwonić, ale dalej po sygnale telefonu nikt nie odebrał. Takie wystawienie swojej dobrej koleżanki nie było w stylu Claudii, ale Suzy uznała, że kobieta może była zmęczona po pracy, przysnęła i nie słyszała telefonu. Suzy postanowiła wyjść z pubu i wrócić do siebie. Następnego dnia rano zadzwoniła do przyjaciółki, ale tym razem nie było w ogóle sygnału. Od razu włączyła się poczta. Telefon albo się rozładował, albo został specjalnie wyłączony. I to ten fakt od razu zaalarmował Suzy. Claudia była taką osobą, która bez swojego telefonu się nie ruszała. Lubiła pisać es em esy i być w stałym kontakcie z wszystkimi. Suzy w tamtym momencie postanowiła zadzwonić do Petera, ojca Claudii. Powiedziała mu, że nie jest w stanie skontaktować się z jego córką, że ta nie pojawiła się na umówionym wcześniej spotkaniu i że się po prostu o nią martwi. Peter zapewnił ją, że podjedzie do domu córki i sprawdzi, czy wszystko jest w porządku. Zanim jednak to zrobił, to postanowił skontaktować się z pracodawcą kobiety. Zadzwonił na uniwersytet, ale szybko został poinformowany, że Claudia nie zjawiła się w pracy ani dziewiętnastego, ani dwudziestego marca. Peter, nie tracąc ani chwili dłużej, pojechał do jej domu. Gdy mężczyzna wszedł do jej mieszkania, to wszystko wyglądało normalnie. Kapcie ułożone były przy drzwiach, naczynia były w zlewie, łóżko było pościelone. Biżuteria, którą kobieta zakładała po pracy, wciąż była w domu. W domu był też jej paszport oraz karty. Brakowało jedynie telefonu oraz plecaka. Claudia swój plecak nosiła zawsze, gdy szła do pracy, bo najzwyczajniej w świecie chowała do niego swój uniform. Peterowi wydawało się więc, że kobieta musiała wyjść do pracy zgodnie z planem osiemnastego marca dwa tysiące dziewiątego roku. I teraz może tak na szybko powtórzmy sobie wszystkie daty, żebyśmy się nie zgubili. osiemnastego marca dwa tysiące dziewiątego roku Claudia wyszła do pracy i do niej dotarła.
dziewiętnastego marca nie przyszła na szóstą rano do pracy. Wówczas postanowił się z nią skontaktować jej menadżer, ale gdy kobieta nie odebrała, no to ten nie podjął już żadnych dalszych działań. Claudia tego dziewiętnastego nie dotarła też na spotkanie z Suzy. Kolejnego dnia, czyli już dwudziestego marca, znowu nie zjawiła się w pracy. dwudziestego marca do Petera zadzwoniła też Suzy i poinformowała go o wszystkim. Mężczyzna zadzwonił na uniwersytet i dowiedział się, że jego córka nie pojawiła się w pracy dwukrotnie. Następnie mężczyzna jedzie do jej mieszkania sprawdzić, czy wszystko jest w porządku. Suzy też tego dwudziestego marca zadzwoniła do właściciela pubu. George Foreman był jej, Claudii i jej ojca wspólnym znajomym. Kobieta zapytała się go przez telefon, czy wie, gdzie może przebywać Claudia. I Peter, o czym wcześniej nie wspomniałam, to do tego mieszkania udał się właśnie ze wspomnianym przed chwilą George'em. Obaj mężczyźni zeznają później, że mieszkanie było schludne, wszystko było na swoim miejscu i nie wyglądało, jakby toczyła się w nim jakaś walka. Około godziny czternastej w piątek dwudziestego marca rodzina Claudii skontaktuje się z policją i zgłosi jej zaginięcie. Funkcjonariusze spotkali się z ojcem kobiety w jej domu jeszcze tego samego dnia. I początkowo policjanci zwlekali z rozpoczęciem poszukiwań i było tak między innymi dlatego, że Claudia miała trzydzieści pięć lat, a w domu nie było widać śladów po szarpaninie. Śledczy uznali, że Claudia za kilka dni się pewnie pojawi i powie, dlaczego postanowiła zrobić sobie krótką przerwę od wszystkich. I chociaż funkcjonariusze nie rozpoczęli takich prawdziwych poszukiwań od razu, to postanowili sprawdzić jej drogę do pracy i zaapelowali do opinii publicznej o przekazywanie informacji, które mogą coś wnieść do sprawy. Rodzina Claudii natomiast od początku była przekonana, że kobieta została uprowadzona. Koniec końców prawie dwieście policjantów przeszukało dom kobiety oraz trasę, którą zwykle obierała, idąc do pracy. Próbowano też ustalić kroki kobiety z dnia osiemnastego marca. Śledczy próbowali dowiedzieć się, czy tamtego dnia wydarzyło się coś niezwykłego. W środę osiemnastego marca Claudia została złapana przez kamerę monitoringu, gdy wychodziła z pracy tuż po godzinie czternastej. Skierowała się w stronę domu. Wiadomo było, że idzie pieszo i do swojego domu powinna dojść po około czterdziestu pięciu minutach. Claudia tamtego dnia została zauważona na trasie przez kilka kamer. W drodze do domu wysłała jeszcze list na poczcie. Około godziny piętnastej zarejestrowała ją kamera zamontowana w sklepie, który znajdował się niedaleko jej domu.
Kobieta była też widziana wówczas przez swojego sąsiada. Wieczorem Claudia porozmawiała jeszcze telefonicznie z matką i ojcem. Jej matka zezna później, że córka nie wydawała się zestresowana i rozmawiała z nią normalnie. Kobiety omawiały nadchodzący Dzień Matki. Claudia dodała też, że jest już w domu i że będzie kłaść się wcześniej, bo musi wstać do pracy o piątej. Musiała wstać o tej piątej, bo czekał ją właśnie czterdziestopięciominutowy spacer. Samochód kobiety, jak się okazało, był w naprawie. Claudia ostatnią wiadomość ze swojego telefonu wysłała o dwudziestej dwadzieścia trzy, a ostatnią wiadomość przychodzącą otrzymała od przyjaciela z Cypru o dwudziestej pierwszej dwanaście. W toku śledztwa śledczy ustalili, że kobieta wstała do pracy i wyszła z domu tego dziewiętnastego marca. Funkcjonariusze wierzą też, że zgodnie z planem opuściła dom z plecakiem i telefonem w ręku. Na policję zgłosił się rowerzysta, który twierdził, że widział kobietę, która wyglądem przypominała Claudię, gdy ta rozmawiała z jakimś mężczyzną. Rowerzysta widział ich w pobliżu stacji elektroenergetycznej o piątej trzydzieści pięć nad ranem. Policjantom ta informacja jak najbardziej pasowała, bo według ich wyliczeń o tej godzinie i w drodze do pracy Claudia powinna być właśnie na wysokości tej stacji. Natomiast tamtego dnia żadna z kamer monitoringu zamontowana na pobliskich sklepach jej nie uchwyciła. Później na policję zgłosił się jeszcze jeden świadek. Ten z kolei powiedział, że widział mężczyznę i kobietę kłócących się na skraju trawnika obok zaparkowanego pojazdu na University Way, mniej więcej w czasie, gdy Claudia miała rozpocząć pracę. Śledczy apelowali do opinii publicznej o pomoc w identyfikacji tych mężczyzn lub być może jednego mężczyzny, ale na niewiele to się zdało. W mediach opublikowano też zdjęcie Claudii, ale miała ona na nich jasne włosy, a w chwili zaginięcia była pofarbowana już na ciemno. Kobieta nie posiadała też smartfona. Posiadała telefon, bardzo często go używała, ale był to zwykły telefon, nie był to smartfon. Nie miała też kont w mediach społecznościowych i to te dwie rzeczy znacząco utrudniły policji śledzenie jej ostatnich ruchów. Funkcjonariusze przyjrzeli się nagraniom z kamer zamontowanych w pobliżu domu Claudii i wówczas odkryli, że w środę mężczyzna z plecakiem na plecach wszedł do alejki za jej domem o dziewiętnastej piętnaście. Wyszedł minutę później. O piątej zero siedem rano w czwartek C C T V uchwyciło również mężczyznę wchodzącego tą samą alejką i ponownie wychodzącego minutę później. Jednak ze względu na jakość nagrania nie można było ustalić, czy był to ten sam człowiek, który był tam też dzień wcześniej.
Po przeszukaniu domu Claudii nie odnaleziono niczego wartego uwagi. W jej samochodzie natomiast znaleziono częściowy odcisk palca, ale nigdy nie udało się go zidentyfikować. Sześć tygodni po zaginięciu kobiety policjanci ogłosili, że sprawę traktują jako sprawę o potencjalne morderstwo. I chociaż śledczy nie mieli dowodów na to, że kobieta nie żyje, to nie mieli też żadnych na to, że żyje. I tutaj też dochodzimy do tego, o czym wspomniałam Wam na samym początku. W trakcie poszukiwań Claudii media zaczęły zupełnie inaczej mówić o sprawie. Początkowo pisano, że szuka się młodej kobiety, która była pracowita, która była przyjazna i która zaginęła w drodze do pracy. Wszyscy w okolicy desperacko chcieli dowiedzieć się, co tak naprawdę się stało. Lokalni mieszkańcy zaczęli się też bać, że ich może spotkać to samo. No ale taka narracja nie trwała długo. Gdy media dowiedziały się, że Claudia nie mówiła otwarcie o swoim życiu prywatnym i że miała wielu partnerów, żadnego stałego, a niektórzy z nich mieli być nawet zamężni, no to możecie sobie sami dopowiedzieć, jak zaczęło to wszystko wyglądać, co zaczęły pisać media i co po cichu zaczęła uważać lokalna społeczność. I także w toku śledztwa policja wysnuła kilka teorii odnośnie tego, co przytrafiło się Claudii. I może teraz będzie dobry moment, by powiedzieć sobie, co na przestrzeni tygodni myślano. Początkowo mówiono, że być może kobieta wyjechała z nowym kochankiem, by rozpocząć życie w innym mieście. Później wysnuto teorię, jakoby Claudia miała wypadek w drodze do pracy, ale jak już wiemy, cała trasa została sprawdzona i niczego nie znaleziono. Później uważano, że Claudia mogła stać się przypadkową ofiarą mordercy lub osoby, która była niestabilna i byłaby do czegoś takiego zdolna. Mówiono też, że kobieta mogła paść ofiarą znanej jej osoby. I też w toku śledztwa zaczęto skłaniać się właśnie ku tej odpowiedzi. Jednym z kluczowych dowodów było to, że telefon komórkowy kobiety pozostał włączony aż do godziny dwunastej trzydzieści w czwartek dziewiętnastego marca. Po tym czasie został celowo wyłączony. I ogólnie udało się ustalić, że telefon odbierał zasięg z masztu, który znajdował się w okolicy domu Claudii. Oznaczało to tyle, że telefon nie opuścił okolicy i być może kobieta też nie. Niezależna organizacja, która zajmuje się zwalczaniem przestępczości, zaoferowała nagrodę w wysokości dziesięciu tysięcy funtów każdemu, kto dostarczy informacje, które doprowadzą do aresztowania i skazania osoby związanej z zaginięciem Claudii. Policjanci w toku śledztwa odebrali ponad tysiąc dwieście telefonów ze wskazówkami, ale nie wniosły one do śledztwa zbyt wiele.
We wrześniu dwa tysiące dziewiątego roku policja ujawniła, że poszukiwania Claudii zostały rozszerzone o Cypr. Cypr był miejscem, które kobieta kochała, odwiedzała i robiła to dość często. We wrześniu dwa tysiące dziewiątego roku poinformowano też właśnie, że ostatnia wiadomość, jaką kobieta otrzymała, pochodziła od mężczyzny z Cypru. dwudziestego czwartego marca policja przeszukała obszar Heslington. Szukano w pobliżu placu zabaw oraz nieutwardzonej drogi. dwudziestego piątego marca przeszukano teren w pobliżu uniwersytetu. Skupiono się na polu, które graniczyło z boiskiem i akademikiem. Przeszukania te jednak nic nie dały, a później ustalono, że przeszukanie zostało zorganizowane po otrzymaniu nieprawdziwych informacji. Później policja już tak bardziej oficjalnie poda, że doszła do wniosku, że Claudia została najprawdopodobniej zamordowana wkrótce po opuszczeniu swojego domu dziewiętnastego marca dwa tysiące dziewiątego roku. Dodali też, że zbrodnia została właśnie najprawdopodobniej popełniona przez znanego jej i mieszkającego lokalnie mężczyznę. I żeby nie było, że w sprawie zupełnie nic się nie działo. W dwa tysiące czternastym roku, pięć lat po zaginięciu Claudii, policjanci dokonali pierwszego aresztowania w sprawie. Przeszukano wówczas dom w North Shields i rozkopano piwnicę jednego z pubów w Yorku. Aresztowano też wtedy Paula Harrisa, właściciela pubu. Harris twierdził, że Claudia była klientem jego pubu na kilka tygodni przed swoim zaginięciem. Mężczyzna przyznał, że z nią rozmawiał, ale zaznaczył, że to by było na tyle. Bardzo podkreślał, że nie wchodził z nią w żadne inne interakcje. dziewiętnastego marca w domu kobiety odkryto nowe odciski palców, które należały do osób, które nigdy nie zgłosiły się do śledczych. trzynastego maja dwa tysiące czternastego roku aresztowano pod zarzutem morderstwa pięćdziesięciodziewięciolatka. Mężczyzna zostanie jednak zwolniony za kaucją i ostatecznie nie postawiono mu żadnych zarzutów. To zwolnienie za kaucją będzie miało miejsce siedemnastego listopada dwa tysiące czternastego roku. I ogólnie mówi się, że aresztowany mężczyzna mieszkał blisko domu Claudii i był jej kolegą z uniwersytetu. Mężczyzna ten też miał często podwozić Claudię do pracy. I w ten sposób przenosimy się do dwa tysiące piętnastego roku, a dokładnie do dwudziestego trzeciego marca. To wówczas aresztowano czterdziestodziewięciolatka. Tego mężczyznę również podejrzewano o morderstwo, ale on także wyjdzie później za kaucją. dwudziestego drugiego kwietnia trzech kolejnych mężczyzn, wszyscy po pięćdziesiątym roku życia i z okolic Yorku, zostaje aresztowanych pod zarzutem morderstwa. siedemnastego września akta ich spraw zostaną wysłane przez policjantów do prokuratury. To prokuratura ma rozważyć wniesienie oskarżenia.
ósmego marca dwa tysiące szesnastego roku policja podaje informację, że prokurator zadecydował, że nie postawi żadnych zarzutów aresztowanym mężczyznom. Później okaże się, że mężczyźni ci byli stałymi bywalcami The Nag's Head, ale że zaprzeczają jakiemukolwiek udziałowi w sprawie. W sierpniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku policja przeszuka Sandhutton, zalesiony obszar około trzynaście kilometrów na północny wschód od centrum Yorku. Podobno przeszukanie miało miejsce po odkryciu nowych dowodów, ale śledczy nie zdradzają jakich. W rejonie od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku znajdowały się stawy. Policja osuszyła jeden z nich, by umożliwić przeszukanie dna. Pod koniec przeszukiwań detektyw Wayne Fox stwierdził, że niczego znaczącego nie udało się znaleźć. Pod koniec lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku wypłynęła informacja, że w styczniu przypadkowa osoba natknęła się na kwiaty, obok których leżało zdjęcie Claudii. Na kartce znajdował się też napis w wodzie i narysowane były dwie strzałki. Rzecznik rodziny powiedział, że kartkę znaleziono dwudziestego ósmego stycznia. Na zorganizowanej konferencji prasowej powiedział, że znalezisko można interpretować na różne sposoby. Dokładna lokalizacja tego znaleziska nie została ujawniona, ale uważa się, że kartkę znaleziono w okolicach Sandhutton właśnie. Rzecznik rodziny dodał, że nie wiadomo, czy znaleziona wiadomość jest ważna dla śledztwa, ale policja oczywiście o znalezisku została poinformowana. Sprawa zaginięcia Claudii jest wciąż owiana tajemnicą. Jej ojciec zmarł w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku i nigdy nie dowiedział się, co stało się z jego córką. Na odpowiedź wciąż czeka jej matka oraz siostra. To już wszystko na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za wysłuchanie tego odcinka i zachęcam Was do zasubskrybowania kanału oraz zostawienia łapki w górę. Do usłyszenia następnym razem.